Prowadźcie dobrzy ludzie na hale.
Będą różni goście wspaniali, znani, także jest z nami, proszę Państwa, przyjechał z Częstochowy, jest z nami Marcin Najman, zapraszam serdecznie. Marcinie, trzydziestego, trzydziestego teraz, proszę Państwa, tego miesiąca Marcin organizuje y, walkę y, i galę w Częstochowie, ale witamy Cię serdecznie i powiedz parę słów, jakie cykle treningowe, co słychać w ogóle w nowym świecie, w tak zwanym pobożnym mieście Częstochowa.
Serdecznie przede wszystkim wielkie podziękowania dla Mirka Oknińskiego za kolejną wspaniałą galę M M A. Robi facet naprawdę dobrą robotę. Słuchajcie, dzięki niemu zawodnicy, ci młodzi zawodnicy mają gdzie startować, bo na tych dużych galach jest tylko kilku, którzy się cały czas zresztą powtarzają i to on tak naprawdę kreuje to polskie M M A. Ja, drodzy Państwo, skorzystałem z tego zaproszenia Mirka. No niestety powiem tak bardzo króciutko, no bo główny zainteresowany nie dotarł. Może Mirek niepotrzebnie trochę wczoraj paru osobom powiedział, jaki jest cel mojego przyjazdu. Otóż przyjechałem tutaj zamienić kilka słów z Łukaszem Jurkowskim, ponieważ bardzo dużo ma na mój temat zawsze do powiedzenia. Chciałem, e, zaprosić go do bokserskiej walki. Bokser, ja nie jestem bokserem. Pierwsza za dwa tygodnie, następna na wiosnę. Jestem u niego w mieście, dlatego zostawiam mu wiadomość. Łukaszku, wybierz sobie dogodny termin i zapraszam do bokserskiej walki. Dziękuję.
Wojownicy się wyzywają do pojedynków. Marcin przyjechał do jaskini dwa, także jego, jego gala trzydziestego teraz listopada w Częstochowie, a co będzie później, zobaczymy. Parę minut przerwy, za chwilę przed następny pojedynek i to będzie, proszę Państwa, już teraz kategoria, którą na pewno Państwo będą lubić bardzo, bo to jest dziewięćdziesiąt trzy.